Witam ponownie jeszcze po kolkę i wyszedłem. Dogrywkę zrobimy, a już normalną dogrywkę. Tamten temat zakończony. <laughs> Można chwilę normalnie porozmawiać. Siema Zenek. Zenek, jak jutro? U mnie tam kibice Krakowie wmawiają mi, że jutro przegramy. Siema od taty i Fabiana. Wspólne konto macie, coś tam działacie razem na YouTubie. No, to pozdrawiam. <laughs> Igor, szalom, tak jest. Bioder, to ty nie widziałeś chyba, ty chyba mnie wkurwionego nie widziałeś. Ty mnie chyba wkurwionego nie widziałeś. Jak ty to nazywasz tym dziadami łewskimi, to mało musiałeś w życiu widzieć. W końcu udało się trafić na live, no to fakt, live'y są często, no praktycznie zawsze niezapowiedziane w obecnym. Nie są regularne. No, kanał... Było kilka akcji, no tak, bo to prawda, kilka akcji było. A, to jeszcze z poprzedniego live'a, że nie wiem, ale się dowiem.
Kanał nie wiem, ale się dowiem.
Nie, nie wiem, też nie wiem, o co chodzi. Ogólnie to tak najlepiej mówić. Ja nie wiem, ja się nie znam.
Marcin F. wpłacił 3 złote. Nie rozumiem, co się dzieje, WSW zachowuje się, jakby nic się nie stało, ma wyjabej. O co tu chodzi?
Ty, WSW, ale ogólnie mówisz, że WSW, no to moim zdaniem masz błędną interpretację, bo WSW się nie zachowuje, jakby się nic nie działo, to właśnie zwróć uwagę na to, że on jest praktycznie cały czas napierdolony.
W co oni grają, o co tu chodzi?
Często w porannych godzinach, już nie mówię o urlopie, są teraz, że pojechał sobie na urlop, tak, ale normalnie, no. Cały czas zalewa robaka, zalewa stresa. Nie wiem, czy się zachowuje normalnie. Moim zdaniem się nie zachowuje normalnie. No ale to każdy też ma swoją, wiesz, interpretację. <laughs> Nie boisz się, że trzeźwy Mek zrobi z tego porządek i pokona erudycję? <laughs> No właśnie tego się zawsze bałem, wiesz, dlatego nie wchodzę z nim w gadkę, przestałem go wyjaśniać, bo bałbym się, żeby mnie ten <laughs> piękny umysł by mnie wyjaśnił. <laughs> Boję się, że się przyśpimy, Joanna Drzewiecka. Nie, to tylko jakbyś była facetem, to takie zdanie pasuje, a z kobietą to wiadomo, wiele takich jak on wyłapiesz. Trzeźwy Max, to też od razu ktoś oksymoron wychwycił. Wczoraj w nocy leciał 4-godzinny live. No nie, to nie było wczoraj w nocy, stary, tylko to było wczoraj w dzień. To było w czwartek. Jak w poprzek w Mocztawi spał. <laughs> No, to też to kawał byka, no, jak w poprzek w Mocztawi się walnął.
I się zmieścił. Tak, w czwartek. Nie no to w nocy może to oglądałeś, no to ja nie wiem, kiedy to mogłeś oglądać, no. Wiesz, live'a można odtworzyć zawsze, nie? Jeżeli jest dostępny. Ale to nie znaczy, że ja tam wtedy jestem i z tobą gadam. No chyba wiadomo. Nie robiłem, wiem, że robiłem. Nie robiłem w nocy. No po południu w czwartek, no tak jak właśnie tutaj jegomość z Jaruzelskim w awatarze. No tutaj jakby pułkownik szanowny by był, to by do ciebie już tutaj, no, już by do ciebie pisał. Powiedziałby, pozdrawiam, dobry, dobry awatar. Czy będę słał listy? Znaczy, to co, jak jestem, jak zawsze mówię, jestem za mały żuczek, żeby tam moje listy coś, wyślę to, co mam wysłać, ale tam raczej już kto inny będzie się z nimi kontaktował, no. I tu co w tym złego jest, że <laughs> powinni wiedzieć, no. No więc wiedza jest bardzo cenna. Widziałem na Mexa w filmie, wiem, że jest weekend, ale bardzo bym prosił o zachowanie fachowej tutaj, fachowego nazewnictwa. Ja myślę, że to jest ten etap, kiedy on wróci do korzeni za chwilę. Zresztą już wraca ewidentnie, już tam łańcuchy podejrzewam, że już są szorowane, żeby tam troszkę bardziej mogły błyszczeć. I niedługo łańcuchy wjeżdżają, smarkanie <laughs> i machanie łapkami na pełnej. No 20 lat, tak jak mówisz, ktoś tam pisał, 87 lat wyglądasz w komentarzach do niego, ktoś napisał. Meksykański renesans. No wiem, że tak się stało, dlatego też tak się śmieję przecież, no, że już tego Meksa też tak wiem, że to trolują niektórzy z tym Meksem. Ale to takie było, jakby to powiedzieć, dobre słowo znaleźć. Takie kurwa odrazę miałem do tych ludzi, do tego Halskiego, nie? Ten Halski, on zawsze opowiadał, że siedział w kotłowni przez 3 godziny, czy tam w sobotę i tam sobie z Jarulu spędzał czas, nie?
Jachwa za Kolman wpłacił 20 złotych. Zdrówka dla ciebie. A dla skuciatego plemienia rozsadku. Lepiej dogadać się z prorokiem.
Pozdrawiam, dzięki. No, on tam już dogadywać, to tam się raczej nie będzie miał z czym, no. Bo to wiesz, prokurator ma tyle narzędzi, że weźmie to swoje. Jeńców brać nie będzie. Można czarować rzeczywistość, można się licytować, kto tutaj, że nic nikomu nic nie zrobi, to czekamy do września, no. Ja jestem bardzo spokojny w tej kwestii. Znaczy, Gregorek, to samo słowo też jeszcze nie, ale bardziej chodziło mi o tych ludzi, którzy tam mu przydupasili, czyli ten Halski. I to nie chodzi o to, że tam coś tam osobiście do nich mam. Zapomniałem, że nie mogę z nim za bardzo teraz rozmawiać, bo sprawa jest zgłoszona do prokuratury na temat jego występów w moim kierunku, więc to takie, wiesz, typu, ja rozumiem się pośmiać, ja rozumiem nawet bekę tam sobie pokręcić, nawet z trzeźwym Jarulu, ja okej, rozumiem. Ale najbardziej, co mnie zawsze żenowało, To jest ludzie, którzy go pytali o rady, nie? Ty Jarek, a jak ty myślisz, albo jak, o gotowanie typa pytają. Typa, co srał do dziury przez 40 parę lat. I tam jedyno na diecie żubrowej był przez 40. I oni go pytają, ty Jarek, a ty jak gotujesz, to mógłbyś jakąś radę i z powagą pełną, nie? Albo jak ty tam tym magnesem zarzucasz, wiesz, czy tam wykrywaczem, jakiego wykrywacza, jakie masz ustawienia. Ja myślę, że w 2025 roku, gdzie już kurwa wszystko praktycznie jest wymyślone na świecie, istnieje coś takiego też jak internet, już o sztucznej inteligencji nie mówiąc, że chyba zaszczany menel, który pił własne moczy te dwa razy, bo za pierwszym razem się nagrało, to chyba ostatnie miejsce, gdzie szukałbym jakichkolwiek porad i wiedzy na jakikolwiek temat. No chyba, że chciałbym zapytać się o jak zostać sommelierem moczowym, to okej, dobra, wtedy bym powiedział, Jarula, słuchaj, jest sprawa, no okej, ale to jest jedna z niewielu rzeczy. Albo jakbym na przykład film nagrywał, nie? I bym potrzebował, tak jak czasami robią film gangsterski, biorą jakiegoś kryminalistę i on jest takim ekspertem, nie? To ja bym wziął, byłby film o synie, który oprawiał matkę i on byłby takim rzeczoznawcą, można powiedzieć. By było, aktor by tam, wiecie, scenę odgrywał, oprawiałby tą matkę, a Jarula by tak z boku stał i mówi, musisz tak, wiesz, jak wyprowadzasz tą rękę, to musisz tak, wiesz, nakryć to, nie? Żeby <laughs> coś, wiecie, o co chodzi. Takim byłby, żeby było realistycznie, nie? No to okej, do tego by się nadawał na pewno. Tradycyjna szwedzka kiełbasa czosnkowa, jak sama nazwa wskazuje, chorizo. To ja nie mogę już na tą kiełbasę normalnie patrzeć, nie? Tak w sensie w normalny sposób. Że idę sobie na przykład patrzę, zamiast myśleć, o, chorizo. Myśleć, o, chorizo, promka, to myślę sobie, kurwa, Meksykanek siedział na promie. Za każdym razem widzę go, jak siedzi tam nachlany na tym promie i wyjmuje te opakowania z kiełbasą. Za każdym razem, nie? Nie mogę sobie go wyrzucić ze swojego tutaj... <laughs> Nie, akurat powiem wam, że to były perełki. Tutaj już poważnie mówię, że ten wątek kulinarny, jak on próbował tam testować, to odkrywał świat po prostu, nie? To było dobre. <laughs> I on tego nie mówił. Słuchajcie, bo to też, że można nie wiedzieć, jak coś się je, jak coś się nazywa, co to jest. Przecież każdy się musiał kiedyś czegoś nauczyć, no prędzej. Wy tam na nocniku siadaliście, jak mieliście tam 1,5 roku, 2 lata, no a Meksykan jak miał 45, to pierwszy raz na porcelance usiadł, więc tak samo z jedzeniem. No ale to nie o to chodzi, że on nie wiedział, tylko problem był bardziej, znaczy beka bardziej nie problem, bo to żaden problem. To, że on tak na pewniaka to wszystko mówił, nie? Tak, wiecie, o tu oczywiście, jak wiadomo, szwedzka kiełbasa czosnkowa. I on tych wpadek nie miał na żywo, bo ja żebym na żywo coś tam chlapnął, nie? Ale on to mówił w tym. On to mówił po prostu na filmie i później to wrzucał. Tak samo jak, nie wiem, te filmy gdzieś tam ze szkolnych, które były też wrzucane, takie surowe. No i podobna sytuacja.
<laughs> Piotrek nie chce ci odpowiedzieć. No mnie też zbanował po jednym pytaniu. Jak wczoraj jechał z tym, to zapytałem, czy to jest ten syn, za którego siedział za 207, czy to jakiś inny. Czy znaczy inne dziecko, więc no. Zbanował mnie od razu i mówi, że o kurwa, wchodzisz i od razu kurwa dymów szukasz. Przecież to żadne dymy, proste pytanie, no. Ale zaznaczyłem swoją obecność, tam wystarczyło jedno zdanie moje i już tam był odpalony na 40 minut, już wystarczyło tam paliwa. Ludzki rozrzutnik gnoju, no to on tam może sobie, no. Smutny wstał, wczoraj patrzył w ogień w tym ognisku i w tym ogniu widział, jak przegrał swoje życie. Było słychać tu nawet nie frustrację, tylko taki żal do siebie i to nawet nie do tego, że zmarnował, bo zmarnować, słuchajcie, możliwości to może ktoś na poziomie. Po prostu żal taki do świata, że się urodził taką <laughs> wybrakowaną kopią. I tak to, co osiągnął, to jest w sumie na jego możliwości. Można powiedzieć, że poszedł do góry na maksa. I siedział sam, patrzył, gdzieś tam bimbru się ochlał, sam ze sobą. Później gdzieś chodził, lody jadł sam ze sobą, gadał do tego czatu przez kilka godzin. Tam mundurki, tam daj spokój. Dzisiaj jeszcze widziałem tą Lilianę Pokorę, co tam jest moderatorką. One tam ustawiały takie młodzieżówy, wiecie, jakby miały po 20 parę lat, albo max 30 parę, a tam wczesny gierek. <laughs> No, wam mówię. Czajcie, że jest taka Grażyna wyfiokowana, kurczę, na Jolantę Pieńkowską, to i ona moderuje czaty na każdym live'ie, ona tam robi robotę. Wyobraźcie sobie, w rodzinie macie taką panią, powiedzmy, na Jolantę Pieńkowską. Wiecie, jak tam Jolanta Pieńkowska wygląda. Nie wiem, czy ona żyje. Jeszcze w sumie nie, no chyba żyje. Ona się hajtnęła z milionerem jakimś ogólnie.
Kartel wpłacił 10 złotych. Siema Olo, wróciłem z Indii i zajebiście jest. Sławek do wora au.
O, to fajnie, że wróciłeś, bo stamtąd to kurczę... <laughs> Czasami się nie wraca. No powiem ci, te Indie to tak jak wiesz, no znam, nie byłem, no ale znam z tych, wiesz, dużo filmików widziałem tych podróżniczych i kurwa przeraża mnie to miejsce, nie? Ja tam nie jestem jakiś francuski piesek, jeżeli chodzi o wygody, ale ta kurwa, jak czasami widzę <laughs> ten syf. Wiadomo, że są miejsca i miejsca, to oczywiście, że tak, ale no mówię o miastach dużych, nie? I tam idziesz, a tam kurwa jak w jakiś... Aj, nie. <laughs> A to bez kifa to nawet nie podchodź. Gdzie to było? Bo to z Kapitana Bomby, ale z jakiej to sceny było, że... A, do towarzystwa tego, a dobra, nie będę mówił, bo to zaraz nam kanał zbanują. Ale tam zostaw tego donate'a, tam zimnej kolki się napij. Ja też zaraz będę kończył, chciałem przejść po tym pierwszym live'ie takim... Chciałem opowiedzieć parę rzeczy tutaj do słuchu, <laughs> żeby wybrzmiało. Ale już teraz normalnie, to ty pogra. Ja tam jeszcze nigdy się nie odważył zjeść w hinduskich lokalach. No...
Czy wiesz, ogólnie oni mają z ostrością, oni to ostrość, a ostrość to jest, to my mamy dwa różne terminy, oni, my i oni, czyli Europejczycy i, to nawet nie ma co próbować. Czy on, jak on to lubi, to niech sobie zbiera tam pod wodą, czy tam, może dla mnie to tam on może i wszędzie zbierać, no, jak mu się to podoba. Słuchaj, goście, tylko tak, ja powiem tak, u niego to dalej wygląda, bo widziałem, może nie śledzę jakoś mocno tam, ale widziałem parę razy, tyle czasu, że on to robi i to wygląda na wymuszone, bo porównam to do kanałów, które robią podobne rzeczy i tam widać taką zajawkę, nie? Nawet jak gościa trafiłem ostatnio, co po śmietnikach chodzi, taki Rafałek, nie? Tylko że on chodzi tak sobie, fajne rzeczy tam czasami nawet wygrzebie, nie? Człowiek nie byłby świadomy, że można tak coś tam ogarnąć, nie? No ale widać taką zajawkę do tego, nie? Że on to nie robi tego na zasadzie, kurwa, muszę iść z tym wykrywaczem jebanym znowu, nie? Tylko jest troszkę inaczej. A to już o tej higienie to nie chcę właśnie zaczynać, bo tutaj ledwo żeśmy o Żydach skończyli, zaraz będziemy do Hindusów się jeszcze dosrywać. I później będzie tutaj, wiesz jakiegoś tą, gdzie mieli z każdej strony nas będą atakować. Zielony ma mega niszę na content?
Dawid Kark wpłacił 20 zł. Skromnie na Oshi. Jebać w SU 207 i grubaskę wspólniczkę. Pozdro.
Dziękuję, pozdrawiam. Patrz, ci przeczytał robot. Nie przeczytał Dawid KRK, tylko Dawid Kark. Czyli jesteś... <laughs> Czyli wziął cię za wielkie, wielkie chłopisko, jakbym powiedział Mariusz Pudzianowski. <laughs> Dawid Kark, witam, witam serdecznie. No mówię, że Max <laughs> też chodzi. Zielony ma mega niszę na content, tak jak mówisz, i powiem ci tak, że on mógłby dużo rzeczy, słuchaj. On na przykład mógłby chodzić tak od osiedla do osiedla, dawać sobie tam gdzieś napluć w mordę i by dostawał 20 zł za to, nie? No to dziennie by miał z 800 zł by miał dniówki, nie? Jakby mu się chciało. No ale to trzeba trochę, wiecie, popracować, no. Czy Bogutek ustawił Sharksów? No jak najbardziej, no. Więc dobrze, że... <laughs> Dobrze, że ja Facebooka nie mam, bo jakbym ja miał Facebooka, to może i by mnie tak ustawił, ale że ja Face'a nie mam, to nie ma jak do mnie na priv napisać, bo on, jak ktoś nie słyszał tej zacnej historii.
Bielski mafiozo wpłacił 3 złote.
Jak?
Marlon Brando miał w ustach chusteczki, a ja mam menelskie gacie.
Ja pierdolę.
Wy typowi byście tak nie potrafili buchacha.
Ja pierdolę, stary, musiałem się zatrzymać aż na chwilę. Musiałem zatrzymać się na chwilę i przemyśleć swój sens życia. No, jak wyobraziłem sobie Marlona Brando, a po drugiej stronie Sławka, <laughs> kurwa, stary, naprawdę. I już masz dzisiaj, no, już jesteś na... <laughs> Już jest wieczór się zrobiony. Mam nadzieję, że nie będzie mnie ten obraz prześladował dzisiaj, jak już tego live'a skończę. No ale nawiązać do Marlona Brando w takiej tematyce to już trzeba mieć talent. Wytypowi, no Wytypowi to jest jeden z moich ulubionych tekstów, jaki padł Jednych z tych SMS-ów, w których były groźby i szantaże, znaczy tam na Messengera, nie? Ja jak stary człowiek zawsze mówię, jak gdzieś tam jest WhatsApp czy Messenger, to mówię SMS-y, nie? Tak nie mówię zawsze, ale tak jest łatwiej powiedzieć, albo wiadomości, nie? Tam nie mówię na Messa, na Insta, tam dostał, napisał, tam kurwa ważne gdzie, nie? No Janka ostatnio była rocznica. Mam nadzieję, że pamiętacie, jak tam ten Jareczek, którego zarzuca się, że się nad nim znęcali, o nim mówił. To trzeba pamiętać takie rzeczy. Takie rzeczy nie można zapominać. Sławka pewnie teraz nerwówka. No słuchaj, a dziwisz się? No ty czy ja bym nie był nerwowy? Jaką masz pewność? No pewność to masz, jak masz plecy w polityce na wysokim szczeblu. To byś, jakby on był, nie wiem, synem jakiegoś kota politycznego w rządzie. Wiceministra sprawiedliwości. To mógłby może tam powiedzieć, że chuja mi tam zrobią, nie? A tak? Jaką masz pewność? No swoje życie stawiasz na zasadzie będzie albo nie będzie i się sobie siedzisz spokojnie? No raczej moim zdaniem nie.
Jachwa Zakolman wpłacił 10 złotych. Niestety zaszczepilem w mojej rodzinie słowo skuciaty. Określamy nim niesforne koty.
<laughs> Nie, to tam gdzie u Rudego w stronach to jest, że kudłaty. To już ustaliliśmy, nie? Ale w sumie ta <laughs> podoba mi się bardziej ta wersja. Chociaż już skuciaty to jest u mnie po prostu na członka lateksowej grupy. Najbardziej uniwersalnie można określić. Że tam nie musi być kudłaty wcale. Wisienką na torcie zawsze do tego musi być Paweł. Gdzieś w coś wmieszany. Nie życzę mu tego oczywiście, tylko mówię, jakie są fakty. Bo WSW zawsze no to najbardziej do tego Pawła. Ja to jestem też zapalnikiem, ale do takiej pełnej, wiecie, to co było wtedy z tym, że niby ktoś do pracy do niego dzwonił i go zwolnili, no to byłem ja i Paweł wtedy, nie? Dawid, a co podobał ci się ten dźwięk Pegirosy, to ja mogę nastawić któregoś razu, że tam nawet i inne, jak pokażę ci, jak się na mnie zarabia, też mogę stawić, nie ma problemu. Paweł chyba masz. Słuchaj, no nie dziwię mu się, sobie spokojnie żyć, nie ma problemu. Gdzie tu się pchać? Słuchaj, z psychicznym bratem wojny robić w internecie. Dobrze, że on się dobrze robi i ja to szanuję zdecydowanie. I to popieram. Paweł pojedzie, zrobi swoje, no prawdę powie na sprawie 3 września. Bo jest świadkiem i tyle. Czy pojedzie teraz, czy to już od sądu zależy, ale no będzie miał tam w poważnym miejscu poważne rzeczy do powiedzenia. I nie trzeba się odgrażać w internecie. A co ten, to we wtorek będę wiedział, bo we wtorek mam sprawę z nimi, tylko cywilną tym razem, więc delikatnie sobie tam porozmawiamy. Tam fajny sędzia jest na tej cywilnej. Powiedział, a pani to nie wstyd takie sprawy zakładać? Piękna sprawa. To jest tak, jak powinno się rozmawiać o takim, no, ile pani ma lat. I to ja jestem takiego samego zdania, szczególnie mając takie wstydliwe rzeczy na sumieniu. Znaczy, To on może sobie tam przyjedzie, najwyżej go tam gdzieś eskortują do weterynarza, co on, jak piany dostanie, co on tam może dymić. Słuchaj, Michał Kwiatkowski, no ja to tam sobie mogę maila napisać zawsze, ale moim zdaniem niech tam sobie przez weekend przemyślą. Ciekawe, czy prezes ogląda. No, pewnie siedzi gdzieś tam. Może teraz robi zdjęcie deski, on ogląda. I nie wiecie, czy robić. No nie, no gdzie... Słuchaj, no po pierwsze to trzeba było napisać wniosek. Nawet te wnioski tam były śmieszne, ale jakoś tam na pewno trzeba było wiedzieć, co pisać, a on nawet tego zwykłego takiego najprostszego wniosku nigdy nie potrafi poprawnie napisać, bo zawsze są błędy formalne, odrzucone od razu z góry. I on tak jak masochista to robi, wie, że to będzie. I później te pozwy, żądania miliona dolarów wysyła. No. No co ma być? Zalewski to czeka na rozwój wydarzeń we wrześniu. Z pracy pognali, to i ciężko się żyje na tym świecie. Co tam ma u nich być? Chowali się wszyscy. Dzisiaj nawet widziałem komentarz ASD, ASD, jak tam zaczął do mnie fikać. Nie, nie, nie. Wniosek na ozonowanie. Nie no, ja nie piję teraz, to możesz chcieć, stary. Tyle czasu, na sucho. Dobrze jest. Sławek pobrał pół bańki, wiesz, tam wziąć z KPO fundusz na Lombard z tymi, że zamiast by że sprzedawać i zostawiać normalne fanty, to przychodziłyby boomy i majty zostawiali u niego, nie? I przychodzi taki bezdomny i mówi: Słowo, no ile tam je nosisz na sobie? Nosiłeś? 5 dni? No, to za 4 dyszki zrobię. O, zastaw, sprzedaż. No, przecież to nawet jakby to na YouTube transmitowali. Słuchajcie, Sławka, wy widzicie, Sławek robi tyle i w okoliczne boomy się do tym dowiadują i robi się taki content. Przecież to by szkolną przybiło 50 razy. <laughs> Lombard majty pod zastaw, tak jest. Kiedy light z Fedorem, a to z Fedorem to się to jak na audiencję, jak do papieża, to trzeba, wiesz, on ma zamówień jak Penderecki do 2027 roku. A co do linku do donate'ów, zostaw te donaty. No ten temat to jest, mówię, wekowanie bielizny i koniec tematu. Bo to gdzieś tam jakiś randomowy typ wziął w Polsce na jakiś gówno, wiadomo, że człowiek coś, kurde, kto na to pozwala, nie? Ale już jakby to zielony wziął albo Sławuś kogoś, kogo znasz, no to już by było takie bardziej personalne to. Policzek byłby bardziej personalny. Ile zielony przytulił tą hotelową stodołę? Nie wiem, już to dzisiaj taki nie jestem przygotowany do odpowiadania. Temat dawno i zapomniany trochę przeze mnie. Co on tam nabrał i kiedy. Nie chcę też mówić, bo później będzie, pomylę się znowu o 1000 zł w kwocie, czy o 5 pracowników, których wypisywał w wniosku i będzie raban podnosił. Korzystajcie jeszcze, bo kurde z tego lata, bo końcóweczka. Końcóweczka jeszcze, a później będziemy czekać na śnieg zaraz znowu, to zajebiście, że koniec powiem, nie? Kurwa, śnieg pada, kurwa, kiedy te lato, później lato, ja pierdolę, śnieg się kończy szybciej. I 2 miesiące tego śmiesznego lata i do ulepić bałwana za chwilę znowu w listopadzie. Dobra, na razie, dobrej nocy.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.